To jest piękne nasze auto. Idziemy do tuningu, zobaczymy, co tu możemy zrobić, żeby ta Honda była lepsza. Redukcja. I teraz jak to jest? Czy ja muszę redukować najpierw jedno, potem drugie w tej grze? Słabe body. Co? Całe body możemy zmieniać? Wow, co to jest? Boże, ile tu jest rzeczy. Ale co upgrade? Aha, tu. Dobra, zobaczmy. 890 będę miał, jeżeli pójdę od razu w to. Czyli tak tutaj na przykład, to od razu to. Wszystko tuninguję, bo mnie stać. Może z dystansami to ja poczekam w sumie. Ej, wałki. Wysokie wałki mogę dać. Normalnie będę taki mocny teraz, jak zmienię te wałki, że idę zaraz ścigać się z jakimiś Mustangami. Wszystko, doloty, wyloty, systemy paliwowe. Ile mam pieniędzy? 7000 jeszcze. Dobra, jadę z tym. Engine block. 144 konie. Bodykity. Mhm. Pa, szyberdach dokłada. W jaki sposób to działa, że on dokłada szyberdach? W życiu miałem jeden, jedyny element z włókna węglowego. To właśnie burta. A ja się bałem. Ja wiem, że to jest wytrzymałe, ale to było takie leciutkie, że człowiek ma tak w głowie niemożliwe, nie? Tylko że później zazdrościłem, bo byli tacy, którzy siadali sobie na tym, bo to jest tak, że szyba idzie do góry, a to idzie na dół. Jest taka jakby ala ławeczka, nie? I mogli sobie na tym siadać. 16 tysięcy za felgi. Zrobiłem 30 koni więcej prawie, za 20 tysięcy. Tyle samo kosztują felgi. I z żółtym Civiciem będę jeździł? Aha, 400 za wjechanie tam. Dobra, wjedźmy, <laughs> zobaczmy, ile kosztuje przemalowanie samochodu. Możemy malować. Też możemy sobie pomalować każdy element osobno i to też kosztuje, ale nie wiem, ile kosztuje, bo nie widzę tego. Aha, 410. A jakbym chciał pomalować całe auto? Też 410. Ktoś tu chyba czegoś nie przekalkulował. Moje kolory i możecie sobie sami wybierać. No fajnie, jest dużo opcji, nie? Paint joby, o Boże. Karmelowa, o! Ej, fajna, jak ten. Styl, o, pa. Kierownicę nawet. Ej, to, że można wymieniać kierownicę. Ręczny, lewy fotel inny, prawy inny. Przednie światła. Kurde, takim trochę undergroundem mi podjeżdża. Te opcje tutaj, które są, podobają mi się. Jakie mamy typy? Jezu, wielka jest ta mapa. Jakieś questy, jakieś coś, bo jestem rzucony tak trochę. Darmowy drift, sprint, sprint, sprint. Tu co jest? Dostarczenie auta. Ten klub juniorów mnie ciekawi, nie? Co to jest? Więcej. Join. Aha, mogę dołączyć do nich. I mają wyścigi i nagrody i w nagrodę jest auto, tak? No tak to wygląda. 50, 15 i auto. Fajne auto. Zaraz zakładam jakiś swój klub i będę sobie jeździł, nie? Zapraszam do mojego klubu. Nie wiem, czy takie coś w ogóle tu się robi, ale pewnie tak. Pewnie jest jakiś nacisk na socjałkę. O kurde, to trochę to. O! To był przód napęd i to były jego wady. <laughs> Trzeba by coś w zawieszeniu, bo może dłubnąć, a nie tylko w silniku. Pa. Jeszcze raz? Ale podnieśmy poziom, pa. Jeszcze auto minąłem, widziałeś? Ja w Hondzie jestem król, nie? Pa, wyprzedza mnie. <laughs> Ej, ale te wyścigi są takie... Nie czuję, że jest jakiś rubber banding chyba, ale... A może jest? A może po prostu tak akurat trafiłem, ale jest emocjonujący wyścig pierwszy w ogóle. W jakiej innej grze macie pierwszy wyścig, który jedziecie na takim poziomie? Że jest blisko cały czas. Przegrywam wyścigi na ostatnich zakrętach.
Czy ty, kurde. Drugi, no. Całe życie jestem drugi, no i nie będę mógł powtórzyć. No, mogę powtórzyć. Opony, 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 opony. Czaicie, że takie coś można zrobić w gierce? Że sobie niskoprofilowe opony zakładacie? Ja miałem 16 u siebie. 205, 45, chyba tak. Ja będę w stanie tutaj zrobić mojego Civica. Ile mi pieniędzy zostało? 500. Ajajaj, a chciałem se obniżyć, więc wychodzę. Night delivery, a dawaj to. O kurde, jakie auto. <laughs> Tak strzałka chciała. Ja uważam, że CarX Street dzisiaj, to co tu mamy, jest lepszym Need for Speedem niż każdy poprzedni Need for Speed. Przecież nie ma policji, nie? Więc dobra, Most Wanted top, nie? Patrz, masz zakres obrotów i odcina na 6,5, nie? No tak mniej więcej. Daje nitro. 7,5. Czy widziałem jakąś grę, w której jest podobnie? Nigdy nie zwróciłem na to uwagi. Nagrałem film o tej grze i wiem, że ją oddałem. Musiał być dużo powodów. Raczej patrząc na to, w jakie krapy czasami nagrywam na YouTubie, to wiecie <laughs> dobrze, że no mam przesuniętą tą granicę, co jest dla mnie gównem. I teraz wróciłem. Jest top. A przecież też wtedy miałem Honda Civic, nie? Nie można się czepiać jakichś tam drobnych rzeczy, ale tak całościowo, jak za tą cenę, bo to jest chyba 70 zł, to to jest najlepszy Need for Speed. Po każdym upgrade'zie czuć od razu, że samochód jest szybszy, a te upgrade'y dużo nie wnoszą, nie? No to tak, no to to jest tragedia. To jest teoretycznie spoko. Nie, no zwykły zderzak taki. Ten to już nie bardzo, nie mamy więcej. O, jest więcej, ty, później jest więcej. Ogólnie body, czy ja chcę poszerzyć i dać szyberdach? Szyberdach jest bardzo fajnym featurem. Troszkę szerzej, kurde, można zrobić, nie? Znaczy czekaj, ono nie jest szerzej, ono jest tu dopiero jest szerzej. Ja zawsze chciałem mieć poszerzoną Hondę trochę jeszcze. No ale to jest potencjalnie to, do czego zmierzałem, nie? Nie, no to nie są moje lampy, ale niech będą. To są stokowe felgi do Hondy, tak? Ej, ładne. Ale to nie jest to, co ja miałem, bo ja miałem takie... Chyba tu nie ma szans, że takie znajdę. No to te niech będą. To nie jest moja Honda, ale jakby była moja, to bym takie sobie mógł założyć i bym się nie wstydził. Kurde, i taka fajna, nie? I uwierzycie, że ten samochód ma 30 lat? To jest niesamowite. Teraz pytanie. Czy iść w to, co miałem, czy iść w to, co w grze mi się podoba? Bo stokowa Honda była taka. Ja miałem KH2 z palety Nissana na swoim aucie. No takie coś. Dobra, felga. I felgi, wiadomo, czarne, ale nie takie fest czarne. Ty, ja miałem czarne felgi? Czarne miałem. To było czarne, to było niebieskie. A to 5000 kosztuje, to sobie odpuszczę. Dobra, to tylko te niebieskie. Jakby ktoś mnie zapytał, dlaczego to niebieskie? Przecież to jest taki mały, niewidoczny akcencik. Dlatego, że ja miałem pod maską niebieską komorę. Wtedy się ze sobą ładnie spinało. Czy można wjechać na to? Jezu, naprawdę mi się podoba ten samochód. Dobra, w skali... A można. W skali 1 do 10. Jak oceniacie tą Hondę w porównaniu do innych Hond, które widzieliście Wszędzie. Mam wrażenie, że te lusterka są za duże jak na Honda Civic, nie? Kurde, bym sobie zdjęcia porobił może jakieś. <laughs> Co zatankuję jeszcze, jak już ten. Bawiłby się. O! A, bo ja nie mam pieniędzy już. Nie, to wylej to. Dobra, eco driving, słuchajcie. Ty, ale zbiornik 40 litrów to też się zgadza, nie? Na spokojnie. Wszystkie zakręty, powolutku. Mamy nawet opony nie zużywać niepotrzebnie. A może jakiegoś gracza zaczepimy, żeby podziwiał Hondę, nie? Tu jest jakiś ziomuś. Mogę tu przeskoczyć? No tak. Oczywiście, że nie. No nie, no ale trafiłem, no nie wierzę. <laughs> I to jeszcze złote felgi, niebieskie auto. To chodź, byku, się na drift zmierzymy. <laughs> Honda Civic, Boże. To jestem debilem, że kiedyś kupiłem ten samochód i dalej bronię tego, że to jest najlepsze auto. Tak się parkuje. <gasps> Paliwa nie mam. Tak kończą frajerzy. <laughs>